Chcesz nowego życia, ale wciąż odgrywasz starą rolę? Czas na zmianę Twojego scenariusza. Jest takie bardzo mądre powiedzenie, że jeśli chcesz naprawdę zacząć żyć po swojemu, to musisz totalnie zapomnieć, kim kazano Ci być. I to się bardzo przekłada na nasze życie i na to, co my robimy w Instytucie Numeroterapii z naszymi klientami, którzy mówią jasno: nie chcę żyć jak moja matka, nie chcę powtarzać schematów mojego ojca, chcę wyjść poza to, co oni prezentowali w życiu, absolutnie nie oceniając ich życia. I bardzo ważne jest, żebyś zrozumiał to, że Ty jesteś w określony sposób zaprogramowany. I na przykład, jeśli jesteś mężczyzną, który pochodzi z domu, w którym mówiło się prawdziwi mężczyźni nie płaczą, to prawdopodobnie w dorosłym życiu masz tendencję do tego, żeby tłumić emocje. A jak tłumisz emocje, to w tobie tworzą się blokady, przez które nie możesz zrobić następnego kroku do przodu. Jeżeli jesteś kobietą, która cały czas słyszała, że mężczyźni są do niczego, że mężczyźni zdradzają, że mężczyźni oszukują, to w dzisiejszym życiu najprawdopodobniej masz problem z zaufaniem w związku albo w ogóle nie jesteś w stanie tworzyć dobrego dla ciebie związku opartego na dobrej relacji partnerskiej. Ale to wszystko można zmienić, bo nasz mózg jest plastyczny. I już są dowody na to, że nie tylko w okresie od zera do siedmiu lat się programujemy, tylko całe życie. Uwaga! Kim byś był, gdybyś pozwolił sobie zapomnieć, kim kazano ci być? Jak wyglądałoby twoje życie? Jeśli chcesz zrozumieć, jak przestać odgrywać rolę, która już ci nie służy, to napisz w komentarzu sesja, a wyślę ci link na numeroterapię.